Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie w te świąteczne dni Bożego Narodzenia roku 2022. Łączę się z Wami, aby wszystkim złożyć te życzenia świąteczne. Nie byłem w stanie zrobić to każdemu z osobna, ponieważ moja komórka po prostu zaczęła pękać w szwach i to było nie do ogarnięcia, żeby każdemu z osobna te życzenie złożyć. Więc postanowiłem, że nagram krótkie nagranie i przekażę właśnie te życzenia. Chciałem Wam podziękować za to, że tak pięknie współpracowaliście z nami w te ostatnie miesiące i lata. Jak pięknie pracowaliście nad sobą, nad tym, co ostatnio na naszą Matkę Ziemię schodzi. Te wszystkie energie, które przychodzą, one się teraz przejawiają w naszej rzeczywistości i czyszczą naszą przestrzeń. Naraz dostrzegamy rzeczy, których nie mogliśmy dostrzec w ostatnich latach. Praktycznie ze całego naszego życia niejedna rzecz była przed naszym nosem, a mimo wszystko nie mogliśmy tego zobaczyć. Dlaczego tak się działo? Ano dlatego, ponieważ energie, które teraz schodzą, jeszcze nie były gotowe na to, aby się ujawnić. Oprócz tego nasze ciała fizyczne są zbudowane w ten sposób, że jak światłowody mają w sobie te przewody, które są nośnikami energetycznymi informacji. Jak te kanaliki są udrożnione, wtedy pięknie energia przepływa. Jeżeli są zablokowane, energia nie przepływa. I teraz poprzez te energetyczne oczyszczanie mamy te udrożnienie. Dlatego naraz informacja przez nas przepływa i przede wszystkim do nas dochodzi. Dlatego to, co było zakryte, się po prostu odkrywa.
Jesteśmy w czasie tak zwanych fałszywych proroków, a więc teraz kłamstwo osiągnęło skalę zenitu i widzimy, jak się te negatywne i pozytywne energie wymieszały, jak w kociołku z gulaszem. Wszystko jest wymieszane i trudno jest niejednokrotnie prawdę oddzielić od fałszu, dlatego nasza praca i wspólnie z Wami pracujemy nad tym, aby to, co jest nieprawdziwe, odrzucić, a to, co jest prawdziwe, mogliśmy z tego gąszczu informacji wyłowić. Przepływ informacyjny na świecie jest niesamowity, jest bardzo, bardzo wielki i dlatego naszym zadaniem jest właśnie rozkodowywanie tego, co dla nas jest wzniosłe lub to, co dla nas jest szkodliwe. Robimy to z Wami, cieszymy się, że możemy do Was przemawiać, cieszymy się, że możemy być z Wami i wspólnie tą drogą kroczyć. Tak jak przystało na czasy ostateczne, w których się bez wątpienia teraz znajdujemy, teraz jest ten czas rozchodzenia się linii czasowych i również czas odchodzenia z naszej energetycznej przestrzeni tych, którzy do nas nie pasują, a ci, którzy z nami rezonują, naraz się przy nas pojawiają i wygląda tak, jakby zawsze przy nas byli. Piękny jest ten czas. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak pięknie się to zadziewa. Bezkolizyjnie i niejednokrotnie bez ingerencji. Wystarczy tylko być i robić swoje. Negatywna strona oczywiście chce, abyśmy walczyli, abyśmy wchodzili w te gierki, abyśmy weszli w grę, której reguły ustalili właśnie tamci. Nie mielibyśmy szans robić coś takiego. Natomiast jeżeli to pole opuszczamy i robimy to, co z nami rezonuje, wtedy tamta strona po prostu osłabia się i brak energii powoduje, że tamta strona coraz mniej, coraz więcej traci na wartości, coraz To, czym oni się posługują, to po prostu już nie funkcjonuje, dlatego, bo te doładowanie energetyczne jest coraz słabsze. To jest tak jak z tymi liniami czasowymi i tworzeniu na liniach czasowych. Jeżeli jest cały czas ta energia doładowywana, to te linie czasowe funkcjonują i to, co się na nich znajduje, również. A jeżeli odczepi się te linie od tej energii, wtedy one słabną. Chciałem Wam wszystkim podziękować i wyrazić wdzięczność, że chciało Wam się te filmy, które do Was nagrywaliśmy, że chciało Wam się je oglądać. To była dla nas praca bardzo wzniosła, ponieważ nasz zamysł był taki, aby dotrzeć do jak największej ilości ludzi, których charakteryzuje kreatywność, empatia i wyobraźnia. Bez tych trzech cech nie moglibyśmy być tymi, kim jesteśmy, a więc żywymi, anielskimi ludźmi, którzy tutaj na tej ziemi sprawują opiekę nad tym miejscem. Nam wielokrotnie tłumaczono, że jesteśmy prochem mizernym i że mamy tutaj zwierzchników, a właściwie to są najeźdźcy na tą planetę, którzy z nas zrobili sobie hodowlę i energetyczne Eldorado. Zrozumienie, czym jest ten świat i jak funkcjonuje, spowoduje, że będziemy mogli wyjść z tego niewolnictwa. Każdy z Was, ze mną włącznie, miał w życiu traumatyczne i przykre, negatywne doświadczenia. I to one powodują naszą największą naukę, bo planeta Ziemia to planeta szkolna. Tutaj przychodzimy, aby bardzo dużo przypomnieć sobie, albo jak kto woli, czegoś się nauczyć. Chociaż my wszystko wiemy, obyśmy tylko wszystko sobie przypomnieli, bo jesteśmy istotami wspaniałymi. Nasze mutacje, które nam zafundowano przez wielokrotne hybrydyzacje na Ziemi, spowodowały, że dużo rzeczy zapomnieliśmy, ale teraz wszystko wraca poprzez te energie, które teraz na Ziemię tutaj schodzą i my sukcesywnie, systematycznie wszystko sobie przypominamy. I ta wspólna zabawa niech trwa jak najdłużej, abyśmy sobie mogli jak najwięcej przypomnieć i wrócić tam, skąd jesteśmy. No cóż, nagrałem swego czasu krótkie nagranie z Arianem, to było prawie 5 miesięcy temu i jak wiecie, YouTube bardzo mocno ogranicza nam zasięgi, dzwoneczki i tym podobne rzeczy, więc trzeba taki film wrzucić po prostu w przestrzeń i czekać, aż te wszystkie weryfikacje zostaną zakończone. I teraz nasze nagranie archiwalne zostało odhaczone i mogę je właśnie opublikować. Niniejszym to czynię. Dzisiaj będzie o godzinie 21 premiera naszego nagrania, na które serdecznie zapraszam. Kochani, więc wszystkiego dobrego. Ja znajduję się obecnie w Polsce. Przyjechałem, żeby rozładować moją drugą ciężarówkę mojego mienia, które zabrałem ze sobą w Niemczech, i będzie jeszcze trzecia i wtedy już będę mógł tutaj dalej kontynuować moją pracę, którą rozpocząłem w Niemczech. Cieszę się, że tylu z Was wsparło mnie. Jeszcze raz bardzo, bardzo mocno i serdecznie dziękuję Wam za tą zrzutkę, którą dziewczyny dla mnie zrobiły. Już wielokrotnie o tym mówiłem, jeszcze raz wyrażam wdzięczność i za wszelaką pomoc mi udzieloną przez te dobre duszyczki w Niemczech. Tutaj mówię o Markusie, o Arturze, o Kasi, o Ewelinie, o Sylwii, o wielu, wielu ludziach, którzy pamiętali o mnie, którzy mnie odwiedzili, którzy przynosili mi jakiegoś rodzaju podarki, dobre słowo, energię, przede wszystkim wasze ciepłe serduszka.
Kochani, to są cuda na tym świecie. Jak pięknie łączymy się. Cieszę się przeogromnie, że mogliśmy naszą pracą zrzeszyć tyle ludzi razem. Dla mnie to jest niesamowicie wzniosłe, jak mogą dwoje ludzi nawiązać kontakt ze sobą i taka piękna komunikacja w nich powstaje. Dla mnie to jest niesamowite, jak ci ludzie później tworzą coś pięknego pod jakąkolwiek postacią, chociażby tylko wspólnej, pięknej rozmowy. Chciałem też podziękować wszystkim moim rozmówcom, z którymi w tym ostatnim roku nagrywałem i wcześniej. Oczywiście wiecie, o kogo chodzi, bo z wieloma nagrywałem. Ostatnio najwięcej żeśmy nagrywali z Krystianem, ale nie tylko z nim, ale i z wieloma innymi dobrymi ludźmi, z którymi robiliśmy te filmy. Im chcę podziękować za to, że mieli ten czas i mogliśmy ze sobą coś zrobić. To jest wszystko piękne, oby nam jak najlepiej wychodziło, oby ci, którzy od nas odchodzą, błogosławmy im na ich drodze, niech im się dobrze darzy, niech nasz Stwórca obdarza ich swoją opieką. Przekazujmy im nasze błogosławieństwo, a ci wszyscy, którzy się wokół nas pojawiają, również otoczmy ich naszą miłością i wdzięcznością za to, że jesteśmy we wspólnym kolektywie właśnie ludzi, którzy mają w sobie te trzy boskie cechy, jak kreatywność, empatia i co jeszcze? Kreatywność, empatia i wyobraźnia. Bez wyobraźni nie byłoby tych wszystkich rzeczy, które tworzymy. Właśnie ciemna strona, niejednokrotnie brakuje jej tej wyobraźni, dlatego leci na starych wzorcach. Wiecie, tą ciemną stronę można bardzo łatwo rozkodować, bo oni są przewidywalni. Oni zawsze jadą na starych wzorcach, bo nie mają tej mocy sprawczej i nie wiedzą, jak to robić, potrzebują nas. Ale jak opuścimy to pole i już robimy swoje, to w tym momencie oni już się gubią. Wiecie, jakie to jest proste, żeby dla nich to zrozumienie przyszło, po prostu zostawić ich w spokoju. To oni się raz, dwa pogubią. Dlatego powinniśmy zważać na siebie, stawiać się na pierwszym miejscu, bo jak będziemy na pierwszym miejscu stawiać siebie, to wtedy Bóg jest na pierwszym miejscu, bo ten Bóg mieszka w nas. I to pierwsze prawo, ten pierwszy punkt, nie krzywdzić drugiego, znaczy również nie zezwalać na to, aby nas krzywdzono. To nie jest trudne do zrozumienia. Rób tak, aby tobie było dobrze. Jak tobie będzie dobrze i będziesz zdrowy, ty automatycznie będziesz mógł pomagać każdemu, kto tej pomocy będzie potrzebował, tego wsparcia. Najpierw zadbać o swoją energetyczną przestrzeń, aby była zdrowa, a reszta wszystko się po prostu automatycznie ułoży. No cóż, kochani, wszystkiego dobrego na te święta Bożego Narodzenia. Ja jestem obecnie teraz w Polsce, mam ze sobą moich trzech dzieciaków, którzy tutaj ze mną spędzają ten świąteczny czas. Jestem przeszczęśliwy, że mogę z nimi być. Akurat tam w sąsiednim pokoju buszują. Ja znowu wracam zaraz po świętach z powrotem, bo jeszcze mam do ładowania jedną ciężarówkę. No i niebawem jestem znowu z powrotem. Także zapraszam na premierę z Arianem o 21 i wam wszystkim jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze na te święta Bożego Narodzenia. I pamiętajcie, kochani, rozwijajcie się pięknie, pracujcie nad sobą i bądźmy razem, bo wspólnymi siłami jesteśmy w stanie zdobyć ten świat. Tutaj na ścianie u Kasi, zdejmę go, jest właśnie nasz obraz z enklawy. Widzicie, ja go miałem w Niemczech, teraz jest tutaj w Polsce i będziemy niedługo robić następną enklawę światła, która odbędzie się w lutym na Górnym Śląsku i kolejne enklawy będą nas czekać w środkowej Polsce. Enklawa europejska jest przed nami. Będziemy też za granicą organizować to, żeby jak największa społeczność powstała. Nawet ci ludzie, którzy za granicą pracują, obcojęzyczni, będziemy ich zapraszać do Polski. Iskra ma wyjść z Polski, ja też to czuję.
Chociaż tych fajnych iskierek jest w całej Europie i na całym świecie pełno. Teraz tylko pracować nad tym, abyśmy się zjednoczyli. Bardzo się cieszę, że pojawiają się ludzie, którzy przekazują wiedzę Ashayany Din. To jest dla mnie najpotężniejsze, to jest takie piękne. Tam zawarte są te pierwotne nauki, które zostały w sposób holograficzny ponad 248 tysięcy lat temu zgromadzone na tak zwanych płytach Cloister Dora Teura, CDT. Są to zapisy holograficzne. Wyobraźcie sobie takiego Aladyna, który pociera lampę i z tej lampy wychodzi duch, który mówi, co mam dla ciebie zrobić. W podobny sposób to działa. Te płyty są w innym wymiarze, w fizycznej formie dla nas zapisane i tam jest prawdziwa historia człowieka i Matki Ziemi. Jest taka, jaka po prostu była. Nie ta przekłamana tutaj w Matrixie, w fałszywej, sztucznej rzeczywistości. To nie to. To idzie teraz do kasacji i niedługo będziemy świadkami tego ujawnienia, co tak naprawdę się będzie działo. Przyszły rok, na wiosnę 2023 roku już będą namacalne pierwsze zmiany, które będzie można zobaczyć, a może nawet i dotknąć. Także to, co najlepsze, dopiero jest przed nami. My już widzimy, jak pięknie jest, jak się świat zmienia, ale ta prawdziwa jazda w pozytywnym znaczeniu dopiero przed nami. Ściskam Was, kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu. Wesołych świąt.